Hej kochani, jadę po Vanessę i lecimy do Warszawy. Dzisiaj mamy event Benefitu, więc zabieram was ze sobą. Mam nadzieję, że wam coś pokażę, bo na ostatnim evencie Nyxa nie nagrałam nic, ale tak się kończą imprezy, gdzie jest alkohol. Tak. <laughs> Po prostu nie wiem, miałam jakieś zaćmienie. Outfit wam później w sumie pokażę i nie są to czarne spodenki z Bershki, ale bardzo je lubię i bardzo wam je polecam. One kosztują 80-90 zł. Mówię, bo cały czas pytacie, które to są, a ja nie mam do nich linku, więc mówię, że one kosztują właśnie tak w granicach 80-90 zł. Także lecę, bo już jest 9. No i czekam na Vanessę. Nie idzie jeszcze. <laughs> I lecimy, muszę... Nie, w sumie nie muszę, bo nie miałam internetu, ale jednak miałam na koncie 19,90, a za 20 zł jest większy pakiet, ale kupiłam już ten mniejszy, bo nie chcę się zajeżdżać na stację. Już i tak mamy obsuwę. Mam na 12 event, a jest godzina 9:20. Więc miałyśmy wyjechać o 8:30, potem Vanessa pisała, czy dam radę być później. No ja byłam później, ale dużo za późno. <laughs> Idzie Vanessa!
Hello.
Hello! Jaki glow!
Co?
<laughs> Jaki glow!
No kurde, z Nabli, nie?
Ja też.
Czekam, że tak szczerze, żeby mi gacie nie było widać.
No, ja też tak siedzę.
Tak, prawdziwa dama.
Patrzę jak romantycznie. No hej.
Czy w maku?
Zaparkowałyśmy w ogóle. Nawigacja jest mistrzem. Prowadziła nas zupełnie źle. One nie biorą pod uwagę tego, że trzeba zaparkować. Dopiero po fakcie nam powiedziała. Nie miałyśmy jak zaparkować. Ale już idziemy w ogóle. Gdzie są moje oksy?
Łączy nas jedzenie.
Dotarłyśmy na Benefit i była dzisiaj prezentacja nowego podkładu z Benefitu i teraz będziemy robić ozdabiać.
Ja wygram.
Nie, ja wygram.
Andzia, będziesz bankrutem. Chyba nie! Losuj! To skupienie na twarzy.
Maseczka do włosów.
Proszę bardzo.
<laughs> Tyle powiem. Już jesteśmy po evencie Benefitu. Jak widzicie, trochę pogoda się zepsuła, ale nawet lepiej, bo jest chłodniej.
Ale na pozytywnie, na pozytywnie. I liczymy na to, że nam nie odholowali samochodu, bo Andzia zaparkowała tam, gdzie teoretycznie nie powinno się parkować.
Tak, bo zaparkowałyśmy pod siłownią.
Tak.
A dowiedziałyśmy się teraz, że ponoć ochroniarz tam wyganiał, ale nas nikt nie wygonił.
No nic nie wygonił, więc
Więc
liczymy na łut szczęścia.
tak, liczymy na to. <laughs> I teraz lecimy do Ikei na shopping. I do Olsztyna chyba z powrotem, co?
No.
No nie zachodzimy na żadną szamę.
Nie.
Jakiś mak na są na powrocie, chociaż na razie nie jestem głodna.
No, ewentualnie. Ja też nie.
Albo w Ikei zjemy jakiś klops. No.
Klops.
Klops.
A to klops!
Ikea! Idziemy na shopping. Dotarłyśmy w ogóle, już jestem taka zmęczona. Taka jestem...
Ja też, spać mi się chce.
Ona to tam wiecie, ona nie kieruje.
A jeszcze wiecie co?
Ona nie kieruje.
Najgorzej w drugą stronę jest korek. Bo jakiś wypadek był straszny, ale taki konkretny.
Tak.
I jest korek chyba na cały kilometr, albo i więcej.
I nie puszczają chyba, nie wiem czy puszczali czy nie, ale...
Nie, nie było zamknięte. W ogóle policja stała i auto było tak, jak ulica jest tak, to auto stało tak.
Próbujemy to objechać jakoś, ale... Albo ja nie widziałam, wiecie, bo ja kierowałam, nie patrzyłam, ale...
Widzicie, ja jestem jej oczami drugimi.
Także będzie musiał to jakoś objechać, bo ja... No co ty, tam to zanim to oni ogarną.
To też w sumie jeszcze z godzinka w Ikei nam zajdzie.
No zobaczymy.
Niech się pośpieszą. Chociaż jak zaraz lunie, to będzie przypał.
No. Ale głowa mi odpada, ale mam nadzieję, że będzie to, co chcę.
Ale dam radę.
Boję się, że ta Ikea będzie taka trochę spustoszona. <laughs> Spustoszona.
Puszczona.
Także idziemy, będziemy wam pokazywać.
Idziemy na łowy.
Patrzcie, jaki cute. Bo sobie kupię takiego. Zeszłyśmy do Ikei na karkówę.
My dzisiaj ogólnie zdrowo jemy. Tak, to jest zdrowe odżywianie po prostu.
Tak, my dzisiaj dieta fit 100% beztłuszczowa. I się kupiłyśmy trochę. Wziąłem sobie w ogóle ten stojak na ubrania. Bo już mi się w szafie nie mieszczą, więc Anasta zabiera swoje klamoty z Ikei.
Zobaczcie. To ja.
Ona...
Zapraszam na kanał Beautiful Tricks. Najlepszy kanał na YouTubie.
No bez przesady, z tym najlepszym.
Razem z Andzia There.
No, teraz lepiej.
Ja mam zawsze z tobą po prostu tyle rzeczy. Ja z tobą więcej nie jadę na zakupy. Andzia.
O, proszę, aż wypada. Pa!
Zakończenie vloga nagrywam Wam z balkonu, bo już jest dosyć ciemno. No i co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba. Napiszcie mi w komentarzu, co byście chcieli oglądać w takich vlogach i czy byłyście nad Wisłą w Warszawie, bo my byłyśmy w ogóle pierwszy raz. Ciekawe doświadczenie. <laughs> Także dzięki raz jeszcze, no i do następnego. Buziaki, papa.